Siemanko, z tej strony Kornelo950. O Boże, ale mam szybkie czucie w myszce. To będą wszystkie moce. Testujemy. Part 1, w Ablity Wars, Defense. To jest masz zwykłą mopkę i tyle. No. Kurde, mój okej. Soda. Po prostu cię przyspiesza, o. A mamy przyspieszenie. Mamy takie... No, takiego coś mamy na sobie. I na E mamy taki spray, albo sodę i nią potrząsamy i po prostu uderzamy. To akurat są buty. Co się stało? Później mamy teleport. Nic się nie zmienia, oprócz jak klikniemy E, to się, o. To tak jakbyśmy mieli lagi w grze i byśmy się teleportowali. Później mamy shift. Tak samo, tylko że byliśmy za daleko. Co się dzieje? Chodź tutaj. O nie, no i czas zatrzymał. Okej, no to klikniemy E. Kolejne to jest grawitacja. O. Jak klikniemy E, ale to za chwilkę. Proszę. Znaczy ktoś poleci, my też możemy polecić. I możemy zdobyć osiągnięcie cake. A to jest ukryta rzecz? O, no właśnie. No i możemy sobie tak latać, ale mi się coś zepsuło. Glue. Klej, jak ktoś woli klej. Czyli możemy się obsmarować klejem i się przyczepiamy do kogoś i możemy zacząć latać. No. Teraz bumerang. Bumerang. Jak klikamy E, to mamy różny zasięg. I możemy zdobyć zabij kogoś za pomocą bumeranga.
No i mamy różne tryby. No i mydełko. No, pętla czasu tam jest. No to możemy tak kliknąć E i wtedy pojawia się takie mydełko. No i ludzie mogą się na tym poślizgnąć. I po jakimś czasie też to znika ogólnie. Kolejną, ostatnią już mocą jest grapple. Grappling hook. Wzięło mi się dobra, wzięło się. To jest moc, która dodaje nam Q. Mamy E. E możemy się przyciągać, a Q możemy kogoś przyciągnąć. O. Taka to moc. I możemy też zrobić taki nieciekawy trik. Wow. Albo możemy kogoś do siebie przyciągnąć i kogoś walnąć. Chyba że macie taki słaby aim jak ja. I to prędzej on was stuknie. To by było na tyle z tych wszystkich. I widzimy się najpewniej jutro. Cześć!